Dobra.
Witam Was z Everestu hipsterstwa. Jestem w, w Tokio w hotelu na sali bankietowej. Właśnie zaczyna się bankiet zorganizowany przez Moët Chandon, czyli producenta szampana. Siedzę przy stole z mistrzami sommelierstwa, między innymi z prezesem Związku Sommelierów z, z Francji i nie tylko. I co? I połowa ludzi na sali robi zdjęcia swojego jedzenia. I ciężko im się dziwić, bo jak widać na talerzach nie ma jedzenia, tylko są dzieła sztuki. Sala pełna, wszyscy pod krawatem, szampan się leje szerokimi strumieniami, a to dopiero początek. Jak zajrzymy do menu, to nic się nie da zrozumieć, chociaż wcale nie jest po japońsku. No ale nie o to tu chodzi, żeby czytać, tylko trzeba się rozsmakować, zapić szampanem i się cieszyć takimi chwilami. To jest chyba ostateczny dowód na to, że warto czasem gdzieś wyskoczyć, nie? Warto, warto. No, to ja się zabieram do jedzenia i zapraszam Was na dalsze relacje z Japonii. Witam Was z Tamino Oka Winery, położonej nieopodal Tokio, jakieś półtorej godziny drogi od Tokio. W absolutnie przepięknych okolicznościach przyrody. Dolina wśród gór, niektórych nawet ośnieżonych, sięgają wysokości trzech tysięcy i więcej metrów nad poziomem morza. Z widokiem na najwyższą górę Japonii, Mount Fuji, trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt trzy metry. Ona się chowa za chmurami w tej chwili, bo Japończycy twierdzą, że to jest góra nieśmiała, a że przywieziono nas tu sześcioma autobusami specjalistów od wina, dziennikarzy i tak dalej, to rzeczywiście Mount Fuji ma prawo się dzisiaj wstydzić. No a dookoła mnie winnice Merlot, Cabernet Sauvignon, czyli znane i lubiane szczepy, ale też różne lokalne hybrydy. Japończycy ciężko pracują, żeby jakieś wyniki w tym swoim winiarstwie osiągnąć. Już od przeszło stu lat zresztą nad tym pracują. Jakie są efekty? Była degustacja. Powiem wam, że ciężko się cieszyć winem, kiedy obok kilkudziesięciu specjalistów wyłapuje każdy błąd, każdą nutkę utlenienia, ale dla mnie osobiście Ja wino odstawiłem trochę, bo mieszkam daleko od Polski, w kraju, w którym e, wina prawie że nie ma, w Tajlandii. E, no to cieszy mnie każdy łyk i na przykład tutejszy Riesling e, na słodko smakował mi całkiem, całkiem dobrze, przynajmniej na śniadanie i przynajmniej po porcji takoyaki, czyli e, takich kulek e, ciasta z ośmiornicą w środku, jednego z lokalnych przysmaków, z lokalnych przekąsek.
And also it's a great uh, happiness and pleasure for our staff of Tominoka. And uh, today uh, you have stayed only short stay, but uh, also always we all member welcome to your visiting. Uh,
Jakąś godzinę później wysiedliśmy z autokaru i trafiliśmy do miejsca, gdzie będziemy jeść lunch. Tu się prezentują nam producenci lokalnych napojów z prefektury Yamanashi. Tam widać na ścianie tablicę. I nie kończy się to na winie. Mamy też piwo. Tutaj na przykład australijski ekspata, który przyjechał dwadzieścia lat temu do Tajlandii uczyć angielskiego, a teraz robi piwo. Piwa jest całkiem sporo. No i rzecz jasna wino. Okazuje się, że Japonia ma w tej kwestii całkiem sporo do zaoferowania. Bo ja tu widzę co najmniej dwadzieścia różnych winnic reprezentowanych. I wszyscy chcą się pokazać z jak najlepszej strony. Cześć ekipo. E, jedzenia ciągle nie ma, ale za to alkohol leje się szerokimi strumieniami. E, ja właśnie degustuję. Na co wam to wygląda? To jest sake, czyli wino ryżowe. Właśnie w ciągu ostatnich pięciu minut obalone zostały wszystkie stereotypy, które znałem na temat sake. Myślałem, że to jest taka wódka ryżowa, którą się pije na ciepło z drewnianego kubeczka. Okazuje się, że nie do końca. Sake wysokiej jakości z czyszczonego ryżu wygląda właśnie tak, jest perfekcyjnie przejrzysty i pije się je w temperaturze około piętnastu stopni. I świetnie nadaje się też do jedzenia, można na przykład to z rybą, jak białe wino, e, popijać. Tego jeszcze nie próbowałem, pochodzi z tej niebieskiej butelki. Degustuje się tak samo jak wino, e, czyli najpierw oglądamy, jaki jest kolor, to akurat jest zupełnie przejrzyste. Później wąchamy, szukamy jakichś interesujących zapachów. To ma taki lekko kwaśny, chlebowy zapach, bardzo fajny. Mieszamy w ten sposób, żeby ulotnić aromaty.
Nie wygłupiam się, to się pije zupełnie jak wino. Bardzo łagodny smak, to zupełnie nie jest wódka, jest zdecydowanie bliżej temu do wina niż do wódki. Zresztą powstaje to poprzez fermentację ryżu.
Ladies and gentlemen, welcome to Yamanashi Prefecture.
My tu sobie gadu gadu, a to właśnie gubernator prefektury Yamanashi przemawia.
Uh, please accept my warm welcome from the bottom of my heart. However, unfortunately, uh, we can I'm uh, we the Mount Fuji is not in a clear condition, which we wanted to show you so much.
Wokół mnie delegacja z Korei bawi się swoimi Samsungami, degustuje wodę. Totalny serio, powiem wam, totalny.
えー、山梨県は東京の富士として有名でございまして、えー、毎年、えー、世 界中から大勢の観 光客の皆さんがおいでになります。
Mam nadzieję, że szybko skończą gadać, bo głodni już jesteśmy.
So we have a very uh, nice wineries, which uh, become which is a main attract tourist tour attractive attraction to the tourism from all over the world.
Na szczęście na stole jest piwko, więc można jakoś doczekać. Jak tam? Thank you. A, okej. Okay. Cześć, witam was z serca Tokio, z miejsca, które może wyda- wydać się wam znajome. Zerknijcie tylko.
Kojarzycie? Może byście wpadli na trop, gdyby wpadła tutaj teraz banda ninjów i zaczęła się naparzać e, samurajskimi mieczami. E, w tej sali, w tej restauracji kręcono jedną ze scen Kill Billa Quentina Tarantino. Wygląda bardzo znajomo.